Вот, ну, здравствуйте, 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 люди.
Cześć ludzie, jakie jest pytanie?
Да.
Pani ostrzegała, że dzisiaj pytanie będzie bardzo długie.
Какой вопрос? Вы грозились длинный вопрос задать. Да.
Mieliśmy niedawno wykład pod tytułem Złe relacje z mamą i wielu subskrybentów dopisało pod tym nagraniem swoje komentarze.
Да. А что, она уже вышла, да?
Oj, proszę mi wybaczyć, nie miałem czasu ich przeczytać.
Я извиняюсь, даже не читал, некогда было. Ага.
Ludzie tam pisali, że ostatecznie nie padła odpowiedź na to, jak układać relacje z mamą, która czyni wyrzuty, która jest surowa i zachowuje się jak ojciec.
Угу.
Już nawet samo jej spojrzenie wszystko zaburza. Relacje to rzecz dobrowolna, nawet kwiaty potrafią w domu więdnąć i chorują. Żyć się z tą mamą nie da, ponieważ jest szczęśliwa, kiedy osiągnie swoje cele. Córka zaczyna chorować, nie może znaleźć pracy, w domu są braki materialne. Popadamy w zależność od matki, ona nas poniża, obraża, niszczy naszą rodzinę na wszelkie możliwe sposoby, łącznie z rzucaniem klątw, żeby potem na koniec stwierdzić: ty sama nic nie potrafisz, gdyby nie matka, to byś już dawno zeszła na poziom psa podwórzowego. Matka poniża mojego ojca i jego rodziców. Jak to współistnieć w takich warunkach? To przypomina samobójstwo albo sadomasochizm. W każdym razie jest to kompletna patologia. Próby ustanowienia jakichkolwiek granic nie przynoszą żadnego rezultatu. Ona jest jak czołg, łamie wszelkie płoty. Póki ona tego nie zrozumie, to nie ma sensu brać się za cokolwiek. Najpierw będzie trzeba odbudować wszystko, co ona zepsuła.
Собака бывает кусачей, а жизнь собачьей.
Aha, znacie takie powiedzonko.
Маму, видно, вот какая-то собака или муха там укусила, что ну, то, что очень плохо.
Bywają psy, które gryzą, a życie czasem bywa pieskie. Najwyraźniej tę mamę albo pogryzł jakiś pies, albo może ukąsiła mucha i stąd to jej złe zachowanie.
Ну, что все-таки, а, ну, сначала начнем. Почему может быть мама плохая?
Zacznijmy może od tego, dlaczego może się trafić zła mama.
А, мама может перевести дорожку дочке, а дочка может перейти дорогу маме.
Mama może stanąć na drodze córce, a córka może stanąć na drodze mamie.
Знаете как? Потому что, ну,
Podam taki przykład.
ну, например,
Mama się rozwiodła i po raz drugi wyszła za mąż.
мама развелась, и она
Zazwyczaj w takich sytuacjach jest tak, no nie zawsze, istnieją wyjątki.
женится во второй раз. И обычно, ну, обычно, не всегда, бывает, бывают случаи, не всегда, дочка отчима просто ненавидит.
Zazwyczaj jest tak, że córka zaczyna nienawidzieć ojczyma. Powiada się, że najsilniejszymi relacjami bywają relacje pomiędzy matką i synem.
Это хуже, чем, говорится, что самые крепкие отношения — это мать-сын,
Relacja pomiędzy matką a córką bywa trochę gorsza.
Tak w ogóle to wszędzie powinny być dobre relacje, ale istnieją pewne niebezpieczne, na przykład relacje między teściową a zięciem.
Немножко хуже. Вообще везде должны быть хорошие, но есть ну, опасные места. Вот там зять теща, например. Там, там просто надо рассмотреть физику этого процесса и понять, что там ну, наиболее вот, и поэтому столько анекдотов, что теща вот плохая.
Tam trzeba się po prostu przyjrzeć reakcjom na poziomie fizycznym tego procesu i zrozumieć, jakie tam są słabe punkty.
Что теща неплохая, просто слабое звено.
Zobaczcie, ile jest żartów na temat złych teściowych.
И вот отчим, отчим.
Teściowa nie jest zła, to jest po prostu słabe ogniwo.
Практически, если мама женилась второй раз, а если не замужем, вот
Wróćmy do ojczyma. Jeśli mama wyszła po raz drugi za mąż i jeśli córka nie jest jeszcze zamężna, to w praktyce matka zabiera ten zasób z przyszłości swojej córki i córka nie jest w stanie potem wyjść za mąż.
дочка, она из своего будущего, то есть из будущего дочери, выгребает вот этот вот ресурс. И дочка не может выйти замуж вот так. И она тогда ненавидит. Ну, ну, я говорю, бывают исключения.
Dlatego też najczęściej pała ona nienawiścią do swojego ojczyma.
Ну, в общем, можно говорить долго, почему плохие отношения именно мамы с дочкой, именно мамы с дочкой.
Bywają tu rzadkie wyjątki. No cóż, ogólnie rzecz biorąc, można długo opowiadać o tym, dlaczego bywają złe relacje właśnie mamy z córką.
Потому что ну, какая-то конкуренция. Может быть, папа любит дочку, а, а мама может конкретно ревновать.
Wszystko dlatego, że pojawia się pewna konkurencja.
Вот запросто может ревновать. Он души не чает, она, а, вы там сговорились.
Być może tato kocha swoją córkę, a mama może być zwyczajnie zazdrosna.
Ну, неважно.
On córkę rozpieszcza, a mama zaczyna wszczynać awantury.
Если с этой позиции, это позиция Нави, позиция такая чертей, они вообще, знаете, мы все правильно говорят.
Ale już mniejsza o to, z tego punktu widzenia, z poziomu Nawi, z poziomu diabelskiego nie dostrzegamy wyższej sprawiedliwości tego wszystkiego.
Все правильно говорят, но <clears throat> мы не видим справедливости такой высшей. Они не говорят это для чего.
Te sytuacje nie mówią nam, dlaczego tak się dzieje, a skoro tak, to nie wiadomo, po co to się wszystko wydarza.
И а, а раз так, непонятно зачем. Значит, в общем, если человек испытывает очень большое давление, а давление самое большое и регулярное давление испытать только из, от лиц, которые уполномочены это давление оказывать, потому что посторонний человек на меня давление не может оказать, сосед.
Tak więc jeśli człowiek doświadcza bardzo dużej presji, na taką presję mogą wywierać tylko te osoby, które mają takie uprawnienia, aby wywierać tenże nacisk. Bo człowiek postronny, na przykład mój sąsiad, nie może na mnie wywierać takiej presji.
Я себе просто забор высокий поставлю и не буду общаться, и все.
Ja sobie mogę postawić wysoki płot i przestać się z nim spotykać.
Что он там сам дурак и все такое. Ну, если меня кто-то обидел, могу в суд подать или что-то.
Powiem mu, że on też jest głupi i na tym koniec.
Ну, а с мамой что?
Jeśli mnie ktoś na przykład obraził, to mogę go podać do sądu.
А тут такая ситуация, куда ты из этой подводной лодки выскочишь.
A tu z mamą jest taka sytuacja, że nie masz gdzie wyskoczyć z tej łodzi podwodnej.
Вот мама, вот я, я от нее ее зависим, зависимо экономически и так далее.
Jest mama i ja jestem od niej zależny, czy zależna ekonomicznie.
Вот. И, и пытаюсь ее любить, и то происходит.
Do tego staram się ją kochać, a to jeszcze powiększa jej zdenerwowanie.
Фу, туда вот такое, понимаете? Ну, очень болезненно. Но это значит, не, неплохая мама, а мама
To bardzo bolesna sytuacja. Ale to nie oznacza, że mama jest zła. Mama jest narzędziem w ręku Boga i najprawdopodobniej ta córka ma w sobie tak wiele pychy.
как инструмент Богом используется. Там какая-то такая серьезная гордыня у этой дочки, очень серьезная.
Najbardziej pyszni ludzie są tak mocno upokarzani, że gdy spojrzeć na to wszystko z boku, to wydaje się, że trzeba natychmiast ruszyć na ratunek, a w takiej sytuacji ten gnębiciel bywa tylko narzędziem.
И самые гордые люди их настолько сильно унижают, настолько унижают, что со стороны посмотришь, думаешь, ой, надо спасать. А это вот буквально инструмент.
Ja tutaj jeszcze raz przypomnę, istnieje prakriti, wyższa i niższa.
Я повторюсь еще раз, есть пракрити, высшая и низшая. Есть внутренняя энергия Бога, есть отделенная энергия Бога.
Istnieje wewnętrzna energia Boga oraz oddzielona energia Boga.
Вот высшая пракрити называется Татастха Шакти.
Ta wyższa prakriti nazywana jest Tatasha Shakti I ona ma sumienie, a ta druga sumienia nie ma.
Татастха Шакти. Она Совесть, а та совесть не имеет. Там живые существа это имеют.
Tu zaliczają się żywe stworzenia.
Так вот, есть живые существа, которые совесть не используют, они сравниваются с обычной материей.
Są takie żywe stworzenia, które nie korzystają ze sumienia i one są przyrównywane do powszechnej materii i dlatego obrażanie się nie ma sensu.
И поэтому обижаться не, не, не бесполезно. Вообще обижаться бесполезно.
W ogóle obrażanie się nie ma sensu.
Это, ну, это может быть, где-то написать и как только совесть доставать и смотреть.
Najlepiej sobie to gdzieś zapisać i jak tylko mamy chęć się obrazić, to wyciągamy ten nasz zapisek i czytamy.
А обижаться бесполезно по, вот, по, по такому, по такому, по такому. Потому что мы обижаемся только вот на мертвое, которое не соображает то, что делает.
Obrażanie się nie ma sensu, ponieważ to i tamto. A to dlatego, że obrażamy się na to, co jest martwe, na coś, co nie rozumie, co czyni.
Оно может наслаждаться, это может быть садист какой-то, но он мертвец, мы должны понимать.
To coś może doznawać radości, to może być na przykład jakiś sadysta, ale on jest martwy.
Просто идет хирургическая операция без наркоза над нашей гордыней.
Powinniśmy mieć świadomość, że trwa operacja chirurgiczna bez narkozy.
Гордыня – это то, что не, не, ну, не способно скрываться.
Operacja nad naszą pychą.
Если ее оперировать под наркозом, она неоперабельна, это опухоль вот эта наша.
Pycha to jest coś, co nie jest w stanie się ukryć. Jeśli by tę operację przeprowadzać pod narkozą, to by się to nie udało.
А она вот больно. Потому что сама гордыня – это,
Ten nasz wewnętrzny guz nie nadawałby się do zoperowania.
это потенциальная возможность принести боль кому-то и при этом, ну, совесть не упрекает.
To musi boleć, ponieważ sama pycha to potencjalna możliwość sprawienia komuś bólu, a przy tym ten, kto sprawia ból, nie dozna wyrzutów sumienia.
У меня а, ну, амнезия, не амнезия, у меня
To jest tak, że moja empatia do otoczenia tak się skurczyła, że ja tych ludzi wokół nie uważam za żywych, a tym samym ja również staję się martwy.
вот, ну, настолько эмпатия развилась к окружающим, я уже живых не считаю. И поэтому и я становлюсь также мертвым.
Tak więc ból sprawiają tylko martwi.
То есть боль причиняет только мертвые. Он такое холодное оружие.
To jest taki zimny oręż. Żywy człowiek nie jest zdolny do zadawania bólu.
Живой человек не способен принести боль. Если я такой мертвец, я должен: Боже, оживи меня, я хочу быть живым.
Jeśli już jestem taki martwy, to powinienem wołać: Boże, ożyw mnie, chcę być żywy.
Вот. Когда ну, стакан, он мертвый, он не страдает, если его даже там гнетет, начинает.
Na przykład ten kubek jest martwy, on nie będzie cierpiał nawet jeśli go zgniotę.
Он не страдает, не страдает.
A człowiek jest żywy i cierpi.
<clears throat> А человек живой, он страдает.
A tak naprawdę powiedzcie mi, czy kubek ma duszę, jak myślicie?
Ну, на самом деле,
Ma. No faktycznie, a skąd pan wie?
и есть ли душа у стакана, как вы думаете?
Pitagoras powiadał, natura świata jest jednorodna i nie ma w świecie martwej substancji.
Есть, да? Вот откуда вы знаете? <laughs> Пифагор говорил, природа мира сего однородна, и мертвого в мире нет вещества.
Istnieją relacje personalne oraz interpersonalne. Interpersonalne relacje są wtedy, kiedy traktujemy coś jak martwe.
То есть есть персональные отношения и имперсональные отношения.
To nie jest moje, nie mam z tym relacji osobistych, nie mam z tym nic wspólnego, ale szanuję, że coś tam się dzieje i w tamtą stronę kamieni nie rzucam.
То есть имперсональные отношения – это когда мы общаемся как с мертвыми. Имперсональные отношения, значит, я, оно не мое, личностных взаимоотношений нет, вместе никаких дел нет, но я уважаю, там какой-то поток событий идет, я туда камни не кидаю никакой, потому что ну, это не мое, не жалко, я уважаю.
To nie jest moje i nie jest mi tego żal. To się nazywa relacje interpersonalne. Anglicy powiadają, że jest to dżentelmeńskie zachowanie, że ja się zachowuję przyzwoicie wobec obcych ludzi.
Это называется имперсональные отношения, или как
Istnieją też relacje personalne, nasze osobiste relacje.
У англичан джентльмен, джентльмен, ты просто приятельски себя ведешь с незнакомыми людьми.
To oznacza, że jestem w jakiś sposób powiązany i ci ludzie mogą poczuć się urażeni.
Ну, персональные отношения. А есть персональные отношения. Персональные отношения — это значит, я связан, и эти люди, они могут обижаться.
Jeśli nie jesteś w stanie się obrazić, to przykro mi, ale nie jesteś żywy. Powiada się, że nie należy się obrażać. To nie tak. To taka sama rzecz jak ze strachem.
Обижаться. Если ты не можешь, можешь не обижаться, но извини, ты не живой.
On istnieje, ale trzeba być czujnym, aby ten strach nie zmienił się w tchórzostwo.
Вот не надо обижаться. Знаешь, ты просто, это как все равно, что вот есть страх, и главное, чтобы страх не перерос в трусость.
Strach pojawia się na przykład, gdy się przewróciłem. Oj, to chyba coś strasznego. Ale jeśli czynię coś dla jakiegoś wzniosłego celu, coś dla dobra innych, to wtedy ten strach pokonuję.
Страх — это просто я раз упал, наверное, что-то страшное. Но если я заради высокой цели, заради других или что-то преодолеваю его, или даже прячусь, прячусь, но это ориентируюсь не на свою шкуру, а на общий интерес, тогда это я не победил страх, и тогда это не стыдно.
Nawet jeśli w takim momencie się ukrywam, ale to nie jest ze strachu o własną skórę, lecz dla dobra większej sprawy, to wtedy jestem zwycięzcą i to nie jest żaden wstyd. A tchórzostwo jest wtedy, gdy ode mnie czegoś się wymaga, lecz ja tego nie wykonuję i z tego powodu cierpi wielu ludzi.
Но трусость — это когда от меня что-то требуется, но я этого не делаю, не делаю, и много людей пострадает, а я тогда останусь хотя бы целым, это уже трусость.
Ale ja ocalę sam siebie. Wtedy to już jest tchórzostwo.
Трусость — это нравственное понятие.
Tchórzostwo to pojęcie etyczne, tak samo jak uraza.
Нравственное понятие. Так вот, обида тоже.
Uraza jest wtedy, gdy coś mnie nagle dotknęło.
Обида — это внезапно меня кто-то, кто-то что-то сказал такое, а я не был подготовлен, у меня внутри так, ух, а я думал, он такой, а он же он такой.
Ktoś mi coś powiedział, ja na to nie byłem przygotowany i coś mnie szarpnęło od wewnątrz. Och, ja myślałem, że on jest taki, a on jest taki.
Вот. Ну и тут надо быстро так поставить на паузу жизнь и сказать: стоп, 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 что происходит?
W takim momencie trzeba natychmiast wziąć pauzę i powiedzieć: stop, co tu się dzieje?
А почему так со мной так?
Czemu takie coś mi się przytrafia?
Надо понимать, что это скальпель от Бога вонзился в мой мозг и что-то там начинает это крутить.
Trzeba zrozumieć, że to skalpel Boga wbił się w mój mózg i coś tam zaczyna w nim kręcić, bo najwyraźniej poszedłem nie w tę stronę, gdzie należy i okoliczności zewnętrzne mnie w tej chwili powstrzymują.
Потому что что-то я не туда это поехал. Меня останавливает. А лучше всего вспомнить, а, а я-то как э, насчет своего языка это?
A jeszcze lepiej zastanowić się nad swoim językiem.
Ну, как я тут языком направо-налево?
Może ja też tak nieostrożnie coś chlapię na prawo i lewo.
Может, я тоже такой? Или...
Może ja jestem taki sam?
Поэтому говорится, что чем больше сердце у гуру, большое, действительно, чем мягче оно, тем больше, больше меч он может брать, взять, взять в руки и рубать.
Dlatego też powiada się, że im większe serce u guru, im łagodniejsze serce ma dany nauczyciel, tym większy miecz może on wziąć do rąk i ciąć nim. Jeśli człowiek jest ogarnięty złością, jeśli w jego wnętrzu jest wielki bałagan, to powinien być bardzo łagodny, bo jemu nikt nie wybaczy nietaktownego słowa.
Если человек злой, если он там вообще не в порядке, он должен быть ласковым-ласковым совсем. Иначе он, потому что ему не простят.
Temu drugiemu wybaczą.
Ну, такой порядочного не простят.
Są nawet takie prawa, że jeśli jakiś wielki człowiek komuś coś powiedział i ten rozmówca doznał zawału serca, to sądzono tego, co miał zawał serca, bo rozgniewał tego wielkiego.
Тому простят. Даже там имеют, о, даже такие, знаете, есть такие законы, когда великий человек кому-то что-то сказал, и у того там инфаркт, судили того, у кого инфаркт, потому что ну, он как-то разозлил того великого, потому что тут много благ делать, ему некогда, а эта мошка пришла и начинает что-то выпендриваться.
Ten wielki ma przed sobą wiele pożytecznych społecznie zadań do wykonania, a tu przyszła jakaś mała myszka i zaczyna się popisywać, a ten nie ma czasu na wielkie rzeczy.
А ему просто некогда.
Istnieją mahatmowie, czyli wielki duch, i są atmy. Mahatmowie to ci, którzy są bardziej żywi.
Вот я махатма по сравнению со стаканом.
W porównaniu z kubkiem ja jestem wielką duszą, jestem mahatmą.
Большая душа. А тут вот маги знают, что, например, со стаканом можно взаимодействовать.
Magowie wiedzą, że możliwe jest współdziałanie nawet z kubkiem.
Кстати, вещи тоже могут обижаться.
Tak nawiasem mówiąc, wiecie, że rzeczy także mogą się obrażać.
Вы в курсе? Нет? А некоторые в курсе.
Niektórzy doskonale wiedzą, że na przykład samochód może się obrazić.
Я знаю, что машина обижается. Чем сложнее устройство, тем больше в ней там какой-то электроники напихано, тем больше она это.
Im bardziej skomplikowane jest urządzenie, im więcej tam jest elektroniki, tym bardziej kapryśne.
Как помните, еще
Pamiętacie ten znany film, gdzie bohater mówi: niech będzie przeklęta ta część, która się zepsuła, i kopnął, a silnik samochodu od razu ruszył.
будь проклят тот час, когда я это, это помните, да, машину, потом пнула, она фррр, это завелась. Один человек говорит, ну, дорогая, ну я же тебе, ну тебе, вот такого, ну давай, завелись, завелись.
Inny człowiek znów mówi na głos, kręcąc kluczykiem w stacyjce auta: no zapal, kochane.
А до этого ты все въерзал, ерзал, нет искры.
I nagle samochód zaczyna działać.
Раз, она, чух-чух-чух-чух-чух-чух, вот такая мистика.
Jest obserwowana taka właśnie życiowa mistyka. Z grubsza rzecz ujmując, wszyscy mają sumienie, wszyscy mają relacje osobiste.
По большому счету, у всех есть совесть, все есть личность, все, все личностные отношения.
Nawet jeśli wchodzisz w jakąś strukturę, gdzie powszechnie panują relacje bezosobowe, gdzie urzędnik będący wyżej od ciebie w hierarchii nie uczyni nic bez odpowiedniej pieczątki, to tak czy siak wiele zależy od tego, jak wyglądasz, jak mówisz, w jaki sposób tam wszedłeś do tego biura.
Даже если ты заходишь в структуру, где там сплошные безличностные отношения, где клерк без подписи и печати сверху там ничего не будет тебе делать, и все равно от того, как ты выглядишь, зависит, и как ты говоришь, как ты там вошел в этот кабинет, зависит, как он с тобой поступит. Сделает он тебе, пустит тебя или не пустит.
W zależności od tego zostaniesz stosownie potraktowany.
Или у него будет синдром вахтера, и он скажет, не, нельзя, нельзя, где такая бумага, где такая бумага.
Wpuszczą cię albo nie wpuszczą. Tu działa ten znany syndrom woźnego.
То есть полностью безличностных отношений вообще не существует.
Nie wolno! Gdzie pan ma tę przepustkę?
И в конечном счете, вот то, что мы считаем мертвыми, но это по, по отношению к нам они мертвы, по отношению к нам.
Czyli że tak naprawdę absolutnie bezosobowe relacje nie istnieją. Ostatecznie to, co uważamy za martwe, jest martwe tylko z naszego punktu widzenia, a istnieją rzeczy jeszcze bardziej martwe.
А есть еще более мертвые, еще более мертвые. У нас есть такой диапазон, что мы считаем, кого мы считаем за живое?
W naszym postrzeganiu świata jest taki zakres tego, co uważamy za żywe.
За живое. Ну, какую-то мошкару, мыши, крысы, волки, зайцы, лоси, киты, да?
Na przykład myszy, krowy, wilki, zające, wieloryby, łosie, czyli istoty podobne do nas, które żyją w podobnej przestrzeni co my, podobne rzeczy sprawiają im ból.
Ну, такие же, как мы, примерно, которые живет в такой же век, примерно те же самые вещи причиняют им боль. Ну, можем ли мы считать э, шаровую молнию э, за живые, а она является очень сознательным существом и так далее.
Możemy twierdzić, że piorun kulisty nie jest żywy, a on jest bardzo świadomą istotą. Opisy powiadają, że na Słońcu istnieje cały świat składający się z takich właśnie plazmowych istot.
На Солнце там, там описывается там целый мир э, разных таких существ, это, ну, такие плазменные, такие живут.
Istnieje podobne życie na gwiazdach neutronowych.
А есть также нейтронные звезды. Мы их не видим, и мы считаем мертвые.
My tego nie widzimy i uważamy te życie za martwe, tak jak jakiś żywioł.
Ну, какая-то стихия. Стихия. Это подобно тому, как есть диапазон вот от инфракрасного до ультрафиолетового, и мы вот в этом спектре видим что-то.
To jest podobnie jak z tym zakresem od podczerwieni do ultrafioletu. Pomiędzy tym zakresem my coś tam widzimy, a pozostałych rzeczy nie.
Остальное просто не видим. И так точно на жизни не видим вот там вон, там, где для нас жизни нету, а они что-то живут, мы считаем за мертвые.
Tak samo jest z zakresem życia. Coś tam dla nas istnieje, a poza tym zakresem, który jesteśmy w stanie dostrzec, też istnieje życie, ale my ten świat uważamy za martwy.
Но они могут на нас даже влиять. Мы не понимаем, что такое планетарный разум, что такое галактический разум.
Ale oni mogą nawet mieć na nas wpływ. My nie mamy pojęcia, czym jest inteligencja planetarna albo galaktyczna.
Мы для них тоже мертвы. Ну, недостаточно любви обилий, скажем, да?
My dla nich także jesteśmy martwi. Brak jest, że tak to ujmę, wystarczającej obfitości miłości.
<laughs> Вот. И плохая мама, Выбивает из нас не любовь, не любовь, одним словом.
Tak więc zła matka wybija z nas wszystko to, co nie jest miłością. Ona wybija z nas agresję, a to dlatego, że nikt inny nie wykona tego tak dobrze jak właśnie mama, a szczególnie wobec swoich dzieci, bo przed tym nie jesteś w stanie się odgrodzić.
Не любовь выбивает, а не любовь выбивает, агрессию выбивает. Потому что никто другой, как мама, а особенно, ну, из детей, потому что от нее не загородишься.
Możesz się jakoś ukryć przed ojcem, ale na mamę jesteśmy otwarci od pierwszych dni naszego życia.
От папы можно как-то загородиться, да.
Ona nas przecież niańczyła w sobie przez dziewięć miesięcy.
Как-то раз и вот такой в крове, а мама, ну перед ней как-то закрыться, она нас кормила себе вот там девять месяцев, мы не можем просто так отвернуться.
Nie jesteśmy w stanie się od niej odwrócić i ją zignorować. Ona ma przydzielone stanowisko naszego chirurga.
И вот она вот назначена хирургом.
To jest właśnie zła mama.
Вот что такое плохая мама.
Człowiek, który napisał ten komentarz, jest w czasie bardzo skomplikowanej operacji.
В общем, кто писал этот комментарий, у него просто сложная, сложная операция.
Mogę tylko mu pogratulować, bo to oznacza, że on sobie tę operację zamówił, kiedy schodził tu w ten świat.
И я могу поздравить этого человека, значит, он заказал, когда сюда спускался, себе что-то очень, ну, серьезное.
Zamówił sobie bardzo poważne doświadczenie w celu radykalnych zmian. I rzecz nie w tym, kim jesteś, rzecz w tym, kim się stałeś w tej chwili, w kogo się zmieniłeś z tego, kim byłeś wcześniej.
То есть очень серьезное изменение. И дело не в том, кто ты, а дело в том, кто ты стал из кого. Понимаете, да?
Rozumiecie, co chcę powiedzieć? Podam taki przykład. Jeśli przeciętny człowiek podniósł ciężar jednej tony, to jest bohaterem, lecz jeśli tę samą tonę podniesie jakaś istota, dla której jest to rzecz naturalna, to nie jest to uważane za heroiczny wyczyn.
Но если обыкновенный человек поднял там тонну, герой. А если там какой-то там, я не знаю, такое существо, которое тонну эту поднял, ему там герой, то не героизм, да?
Ale ktoś tę tonę podnosi.
Но кто-то поднимает эту тонну.
Dana dusza z jakiejś przyczyny zamówiła sobie takie cierpienie, ona chce doświadczyć takiego ekstremum i wtedy na przykład pojawia się taka mama.
Но кто-то, какая-то душа за, заказала вот такие страдания себе. Ну, там, ну, хочет эксценум какой-то.
Tu może przypomnę, że wiele źródeł mówi o tym, że sami sobie zamawiamy mamę i ojca.
Ну, такая. Я напомню, что во многих книгах говорится, что маму, папу мы сами себе заказываем, мы их не выбираем.
Oni nie są jakimiś naszymi krewnymi i tak dalej, my ich sobie zamawiamy, a wszystko po to, abyśmy z takich o stali się takimi.
Они не наши там родственники.
I w tym celu muszą zaistnieć rodzice ze ściśle określonymi cechami.
То есть мы заказываем относительно того, вот мы такие, должны стать вот такими.
To są pierwsi nasi najbliżsi naprawiacze.
Такие вот папа с мамой должны быть. Сами первые ближайшие рихтовщики Вот такие существа.
Oczywiście to można powiązać z naszą dotychczasową karmą, że gdzieś tam popełniliśmy jakieś błędy i to też są właściwe wnioski.
Конечно, это можно приплести прошлую карму, что мы там что-то неправильно сделали.
Ale też mogę zamówić sobie dobrą karmę i bywają takie rozpieszczone, zepsute dzieci.
Это тоже правильно. Но я могу заказать себе хорошую карму.
One już się rodzą takie nijakie.
И бывают разбалованные дети, он рождается уже никакой.
Tato i mama są podobni, mało brakuje, aby zaczęli pić. Taki człowiek w dalszym życiu w zasadzie się stacza.
И дети, и э, мама и папа тоже вместе с ним чуть не выпивали, и он дал себе это название.
On sobie wziął takie maleńkie zadanie, nikt go nigdy nie bił, on bardzo szybko osiągnął ten zamierzony punkt.
И чего-то он в этой жизни чуть-чуть он себе взял. И никто его не бил ни разу.
Zapanowała taka nuda, że już prawie chciał się zastrzelić.
Просто он дошел до точки, уже всем так надоело.
Natomiast ten, który w życiu przedzierał się przez cierniste krzaki, ten zgarnął dla siebie spory kęs szczęścia.
Пристрелили. Вот так вот. И немножко бы от этой жизни взял. А тот, который через тернии продирался, он за эту жизнь хороший кусок хапнул себе.
Znam osobiście pewną kobietę, która mając dwoje dzieci przez osiem lat trwała przy mężu, robiąc wszelakie uniki, bo ten, gdy się upił, to ją ganiał przez te osiem lat.
И кусок счастья. Я знаю одну женщину, одну женщину, я лично знаю, лично, что она с двумя детьми бегала в течение восьми лет от мужа, который как напьется, так и гоняет.
To nie był jej ojciec czy matka, lecz mąż i wszyscy wokół wiele razy mówili, po co ty jeszcze z nim jesteś, wyprowadź się od tego pijanego wciąż drania.
Это не папа с мамой, а муж. И все говорят, что, что ты с ним живешь? Что ты с ним живешь? Ну, пьяный, сволочь, сволочь.
Wszelkie święte pisma zapewniają, że jeśli mąż się już tak zachowuje, to nie ma nadziei na jakąkolwiek poprawę.
Ну, не надо. Вот, вот, вот Священное Писание, что если, если он уже так, то уже все, там нет надежды.
A po ośmiu latach on rzucił alkohol, otworzył jakieś wielkie przedsiębiorstwo, to chyba były jakieś tam zraszacze pól czy coś takiego.
Через восемь лет он бросил пить, э, завел какой-то бизнес, там капельное орошение, что-то такое, огромные деньги, духи чает, ни дохерях, ни жене, и вот она, она проработала.
Firma zaczęła przynosić olbrzymie pieniądze, on nie żałował sił, ona to wszystko w swojej rodzinie przepracowała. A inni ludzie zmieniają towarzyszy życia jak rękawiczki.
А другие как перчатки, этот не понравился, этот не понравился, этот не понравился, дальше, дальше, дальше.
Ten się nie podoba, to wezmę kolejnego. Natomiast ta kobieta kopała tak głęboko, aż dokopała się do przyczyny zjawiska.
Вот она копала, копала, копала и докопалась. Просто как-то перетерпела.
Sama wiele wycierpiała. Dokładnie nie wiem, co jej w tym pomogło.
Ну, непонятно почему.
Ona chyba należała do jakiejś chrześcijańskiej społeczności, gdzie jej powiedzieli, że tak należy.
То ли в какую-то христианскую общину ходила, что сказали, ну, наверное, вот так вот надо.
No i w rezultacie on stał się kimś zupełnie innym.
И в результате вот он стал другим. То есть это, если б ей сказали восемь лет, ей сказали, нет, держаться вот эти свои сроки не подожди.
Gdyby jej powiedzieli, że to potrwa osiem lat, ale jej powiedzieli, że tego naprawić się już nie da i że tacy ludzie się nie zmieniają, że to jest po prostu niemożliwe.
Этого не может быть. Мы же хотим, понимаете, есть желание, есть всегда у нас есть желание.
Miewamy różnorakie pragnienia.
Есть желание, например, ехать, ездить на машине.
Na przykład chcemy sobie pojeździć samochodem, prowadzić go i udać się tym autem w jakąś tam podróż.
Ну, для этого надо на права хотя бы, да, его сдать.
W tym celu najpierw należy zdać egzamin na prawo jazdy, prawda?
А деньги нужны, чтобы за, за, заплатить за эту машину, правильно?
Taki dokument to niezbędna rzecz, aby poznać zasady i z kimś się tam nie zderzyć.
И вот у меня мало денег, и я покупаю себе Запорожец, да еще подержанный, и половину времени под ним провожу там в ремонте, а половину езжу.
Ponadto potrzebne są pieniądze, aby ten samochód kupić, potem płacić za paliwo. Jeśli mam mało pieniędzy, to kupuję jakiegoś tam używanego małego Fiata do naprawy, połowę swojego czasu spędzam leżąc pod nim i naprawiając, a drugą połowę jeżdżę nim.
Он ездит там на каждом полигоне. Вот такой может быть муж или жена. Вот как Запорожец. И жениться выйти замуж точно такой.
Ten samochód ma nieustanne usterki i zatrzymuje się co kilka kilometrów.
А некоторые, у них много денег, называется шуддха карма, благочестие.
Taki sam może być mąż lub żona, jak ten mały Fiat.
Они покупают себе Мерседес, если в нем что-то там чихать начинает, он просто поднимает трубку, и это входит лопата, там приходит и сразу все по гарантии едет.
Takie same mogą być skutki ożenku albo wyjścia za mąż. Ale są też tacy ludzie, którzy mają dużo pieniędzy. To się nazywa sudha karma, czyli czysta karma.
Бывает вот такой муж.
Tacy kupują sobie nowego Mercedesa, a jeśli zaczyna się coś psuć, to on po prostu dzwoni do serwisu.
А некоторым и на Запорожец не хватает, но ездить надо.
To wszystko jest wliczone w koszta i jest usuwane w ramach gwarancji.
Надо просто пожить нормально. Никого не ругая, не хуясь там этой свиньей.
Bywa i taki mąż. A niektórych nie stać nawet na tego małego Fiata, ale jeździć jakoś trzeba.
И набираться шутка карма и прокачивать вот
Trzeba po prostu pożyć jakoś normalnie, z nikim się nie kłócić, na nikogo nie pomstować.
или меняется, который есть.
Wtedy gromadzimy tę sutcha karmę i pojawia się w naszym życiu ten właściwy towarzysz.
Но некоторые даже и этого не делают. Они просто воруют автомобиль и ездят на униженном.
Albo zmienia się ten, który już jest.
Это называется прелюбодеяние.
Ale niektórzy ludzie nawet i tego nie czynią. Oni po prostu kradną samochód i jeżdżą tym cudzym.
Ну, а там,
To się nazywa kradzież.
там сами знаете все, там все про это записано.
W wypadku małżeństwa to jest cudzołóstwo, a o tym już wszystko napisano, bo to jest życie intymne bez zobowiązań, a to jest przestępstwo kryminalne wobec Ducha Świętego.
Потому что это жизнь интим без обязательств. Это, это криминал по полной святого.
Dlatego jest to poważne przestępstwo, że otwierane są wrota dla wcielania się dusz, a w ten sposób potem wcielają się wszelakie demony.
Потому что это серьезно, это врата открываются для скользких душ. А, а так там такие черти попадают потом.
No dobrze, trochę was postraszyłem.
Ну вот, напугал вас достаточно.
Tak naprawdę wszystko jest dobrze.
<laughs> Не, на самом деле все хорошо, просто честно живи и все будет честно.
Żyj uczciwie, a wszystko będzie tak jak należy.
Не надо упираться, дурь себе рвать, не надо, это демонический Это не живи спокойно, не надо тяжелых аскез, просто от искушений хотя бы себя отстрани, это вполне достаточно.
Uczciwie, nie trzeba się zapierać i wypruwać sobie żył. To jest demoniczna praktyka. Powtarzam, po prostu żyj spokojnie, niepotrzebne są jakieś drastyczne ascezy.
Вполне. Не искушайся, чистоте, живи честно.
Wystarczy, abyś chociaż nie ulegał pokusom i to już zupełnie wystarczy.
У нас как у нас сейчас на дворе Кали-юга, и в Священном Писании написано, что у, <clears throat> чтобы жил нормально, нужна чистота, аскетизм, ненасилие и правдивость.
Żyj uczciwie i nie goń za pokusami. Żyjemy jeszcze w epoce Kali-jugi, a Pisma Święte nauczają, aby żyć normalnie potrzebna jest czystość, ascetyzm, brak przemocy i prawość.
Четыре вещи. И твоя жизнь полностью счастлива.
Tylko te cztery rzeczy i twoje życie stanie się całkiem szczęśliwe.
Полностью счастлива. Но говорится, в Кали-югу только правдивость остается нам доступной полностью.
Powiada się, że w erze Kali-jugi tylko prawość jest dla nas w pełni dostępna.
Чистота недоступна полностью. Кстати, прелюбодеяние тоже относится к нечистоте.
Czystość nie jest dostępna w pełni. Nawiasem mówiąc, cudzołóstwo zaliczane jest do nieczystości.
Например, нечистые руки, а вот просто если ты смотришь как там, о, ничего нормально вот это нечистота, и ты уже.
Jeśli się rozglądasz wokół i masz brudne myśli, to jest już nieczystość.
Ну, в общем, эти три ноги религии упали, говорится, правдивость осталась.
Ogólnie powiada się, że te trzy nogi religii się zawaliły i pozostała tylko czwarta, prawość.
Просто правдивость. Что такое правда?
A czym jest prawda?
Бог тебе сказал, и просто это делаешь.
Bóg tobie coś nakazał, a ty idziesz i wykonujesz.
Что такое неправда? Бог тебе сказал, и ты начинаешь искать, где бы найти закон, чтобы этого не делать.
A czym jest nieprawda? Bóg tobie coś nakazał, a ty szukasz jakiegoś przepisu, aby tego nie czynić.
Вот
To wszystko i mama będzie dobra, bo jeśli człowiek nie podąża w górę, to idzie w dół.
все. И мама будет хорошая. Потому что
Pojawia się wtedy pycha i coraz mniej rzeczy mu się udaje.
если человек не идет вверх, он идет вниз, и гордыня, и потом у него меньше и меньше всего получается.
Pycha to psychologia człowieka upokorzonego, czyli na przykład próbowała raz wyjście za mąż, drugi, trzeci, albo też ktoś starał się raz zostać kierownikiem, drugi, trzeci raz mu się nie udaje.
И гордыня – это психология униженного человека. То есть он раз попробовал замуж выйти, второй раз выйти, один раз хотел там начальником Другой, третий, не получается.
No i ostatecznie Taki ktoś mówi, po co mi wychodzić za mąż?
И в конце концов, да чтобы замуж я там уже была, ничего там хорошего нет.
Ja już byłam zamężna i nic dobrego tam nie ma. Albo być szefem, o nie. Pycha zaczyna szczycić się tym, co jej się kiedyś nie udało i zaczyna tym pogardzać, aby zachować poczucie godności.
Да чтоб я был начальником, не-не-не-не. Гордыня, это начинает она гордиться тем, что у нее когда-то не получилось, и начинает это презирать, чтобы чувство достоинства сохранить.
A wtedy takie coś trzeba wyrzucać, usuwać. I wtedy dany człowiek albo zaczyna pogardzać wszystkimi mężczyznami żonatymi, albo pogardzać wszystkimi kierownikami, albo na przykład wszystkimi biznesmenami, jeśli firma poniosła klęskę.
И вот это тогда надо выбрасывать. И тогда этот человек начинает презирать или всех женатиков, или всех начальников. Ну или всех там бизнесменов, если у него бизнес пошел тупо. То есть это гордыня, это психология униженного человека.
Pycha to psychologia upokorzonego człowieka.
Вот он стал никем и тогда вот он начинает гордиться.
Taki ktoś stał się nikim i zaczyna być z tego dumny. Aby taki ktoś stał się kimkolwiek, to trzeba go najpierw odblokować, usunąć tę pychę, a wtedy wzrost będzie możliwy, bo w tej sytuacji on sam siebie zablokował w tym, gdzie powinien wzrastać.
И вот чтобы он хоть кем-то стал, надо его разблокировать. Разблокировать, гордыню убрать. Тогда он возможен рост. А так он сам себе заблокировал, ну, там, где должен был расти.
Tak przy okazji szatan kusi nas nie czym innym jak właśnie naszym przeznaczeniem.
Кстати, э, лукавый искушает исключительно наше предназначение, не каким-то чем-то.
My mamy swoje przeznaczenie i siły mroku dobrze wiedzą jakie.
Он предназначением искушает, именно предназначение, как он человек.
Tu haczyk polega na tym, że pojawia się pokusa rozwinięcia tego przed czasem.
Многое раньше времени, из чужих рук.
Dostajesz coś z cudzych rąk.
Настоящее предназначение, это как ребенок, там зачатие, потом маленький, потом растет, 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 и потом только маленький ребенок показатель он что-то из себя представляет.
Prawdziwe nasze przeznaczenie rozwija się tak jak dziecko. Najpierw ma miejsce poczęcie, potem ono wzrasta powoli, a ostatecznie manifestuje swoją moc, osiągając pełnię sił.
Так и бизнес, так и дело, так и начинается.
Ten sam mechanizm ma miejsce w biznesie i podobnych sprawach, a władca Matrixa, kusiciel, daje ci gotowiec.
А лукавый дает сразу. Дает такое. Ну, типа из детдома взяла ребенка. Не можешь родить,
To podawane jest tak, że niby bierzesz dziecko z sierocińca.
купи там из призыва.
Jeśli nie możesz urodzić, to weź sierotę albo gdzieś tam ze schroniska.
Это тоже хорошее дело, но я как пример. Но если он тебе бизнес даст, то потом этот бизнес ты будешь
To też jest oczywiście dobre dzieło. Ja podaję to tylko jako przykład. Lecz jeśli w ten sposób uruchomisz jakąś firmę, jeśli przyjmiesz ten prezent, to potem w zasadzie będziesz w tej firmie pracownikiem i będziesz musiał wykonywać czyjeś polecenia.
ну, как тоже, что хоть тебе по приказу, ты будешь тоже там рабочим наверное. Понимаете? Поэтому конец Бхагавад-гиты заканчивается.
Dlatego też na samym końcu Bhagavad Gity jest wyraźnie napisane radość z powodu swojej mocy, ze swojego potencjału.
Радость от своего могущества. Ты не на мужа работаешь. А так ты все равно в рабство попадаешь. Вот кто искушает. И ты ничтожество превращаешься благодаря своему предназначению, и пошло раньше времени.
Wtedy nie pracujesz na jakiegoś tam dobrego wujka, który coś tobie podarował, a w innym wypadku wpadasz w rolę niewolnika.
Раньше времени ребенок родился, называется аборт, абортированная судьба.
W ten sposób ludzie są kuszeni i stają się nikim w wyniku takiej pokusy uruchomienia swojego przeznaczenia przed czasem.
Что надо делать?
Takie zjawisko nazywa się aborcją losu, abortowanym przeznaczeniem.
Ну, еще зачать, родить свою судьбу.
Co czynić w takim wypadku?
Но для этого надо Разблокировать эту гордыню.
Trzeba jeszcze raz począć i urodzić swój los, a w tym celu trzeba odblokować pychę.
Поэтому ну, нет другого пути, потому что мозг уже мертв.
Dlatego też tu następuje upokorzenie i innej drogi nie ma, ponieważ mózg już jest martwy i pozbawiony sumienia.
Мозг можно реанимировать.
W takim przypadku trzeba go reanimować.
Посмотри, как потом да?
Wiecie, jakie są procedury reanimacji?
Что такое делать? Из рота выводил рот, и вот так вот его, и там разряд, там, током бьют.
Wykonuje się oddychanie usta-usta albo podaje się impulsy elektryczne i różne takie wstrząsające metody, bo poprzez głaskanie po głowie się tego uczynić nie da.
Что такое делать? Потому что поглаживанием по голове он не реанимируется. Им надо жесткие методы, побить, разогнать, чтобы это укол прямиком в сердце вот так вот
Potrzebne są radykalne metody, aby poruszyć serce i krew. Wykonuje się nawet zastrzyk bezpośrednio do serca. Te procedury wyglądają przerażająco.
Страшные вещи. Вот и на, а нас, когда так реанимируют, мы говорим, не-не-не, не надо, больно.
Ale kiedy my w ten sposób jesteśmy reanimowani przez siły wyższe, to protestujemy. Nie, nie, nie wolno, to boli.
Так ты хоть кем ты станешь?
A w ten sposób masz możliwość stania się sobą.
Никем, ты станешь самим собой. Ну все, я заканчиваю эту грустную лекцию о плохой маме.
No dobrze, na tym zakończę ten smutny wykład o złej mamie. Tak ogólnie trzeba czynić wszystko, co tylko się da, a wtedy mama również będzie dobra.
Вообще надо делать больше.
Dziękuję za uwagę.